Witajcie w kolejnym odcineczku. Za chwilkę Wam opowiem o tym długopisie. Czy ktoś pamięta ze swoich lat dzieciństwa takie długopisy? Zenit. Ma Zenita. On ma Zenita. Jaki on jest cienki, smukły. Nówka nieśmigana, znalazłem go gdzieś w jakichś szpargałach, śmieciach. Piękny stan, niechodzony, widać, że niechodzony, niepisany. Czarny, piękny czarny kolor. Głęboki czarny kolor. Ładnie pasuje w dłoni, nie jest za duży ani za mały. W sam raz. Tu ma taką ponadczasową skówkę, spinkę do, do zapinania do koszuli albo do garnituru w środku w kieszonce. Przycisk włączający, wyłączający. Przycisk pracuje z pewną i przyjemnym oporem. Z takim przyjemnym oporem. Pstryk jest również taki przyjemny dla ucha i miły wręcz dla ucha. Można sobie pstrykać przy uchu, jak ktoś lubi. No, bardzo fajny, podoba mi się, nie używam go, jest to jako eksponat muzealny. Sprawdźmy, jakie wkłady były wtedy. Wkłady, a jakże? Oryginalny wkład oczywiście, nadal piszę po tylu latach. Ciekawe, czy nadal można kupić takie długopisy, nie wiem. Zenit, wkład wielkopojemny. Typ M, tusz dokumentalny, wow. Co to jest w ogóle tusz dokumentalny? No nie wiem, nie wiem. Zenit. Interesujące, bardzo interesujące. Coś tam jest w środku? Nic nie ma w środku. Tutaj logo Zenita. Oryginalny, nieśmigany Zenit. Ciekawe, po ile na O L X-ie stoi. Pewno sto złotych najmniej. Tutaj jest wszystko w idealnym stanie, nic nie jest pęknięte. Świetne. Świetna produkcja dawnych czasów.
Świetna produkcja, no. Próbuję się przetransponować do, do przeszłości przy pomocy tych śmieci. Do lat dzieciństwa, szczęśliwych lat dzieciństwa. Kiedy nic nie było, tylko człowiek się cieszył z głupiego Zenita, że miał długopis Zenith. To taki krótki filmik na dzisiaj, to wszystko. Mnóstwo mam filmików jeszcze do nakręcenia. Będę je nakręcał. Na razie robię zakupy na AliExpress po prostu. Z nudów. Kupiłem sto sztuk o-ringów do tego, do ekspresu do kawy. Takie o-ringi na Allegro chodzą po cztery złote. Znaczy nie po cztery złote, tylko po dwadzieścia siedem złotych za, za siedem sztuk chyba. Czy za sześć, czy pięć, nie wiem. Sam kupowałem niedawno i myślałem, że to są oryginalne o-ringi DeLonghi. Się okazało, że są całkiem inne. Nie takie, jakie były, tylko i minimalnie większe. Więc stwierdziłem, że po co ja mam przepłacać, jak ktoś inny może przepłacać, prawda? Za to samo przecież. Tą samą chińszczyznę kupujemy jako coś świetnego na Allegro. Dobra, gasimy to. Na razie.